Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Crash Bandicoot 4 poziom na spokojnie, <laughs> co uważam za pewną małą kpinę taką ze strony twórców dla graczy, ponieważ poziom jest dość skomplikowany, skrywa dość sporo sekretów, no i dodatkowych osiągnięć. Pierwszym z nich jest właśnie uderzenie w cztery tego typu gongi. Również będzie oddzielny materiał na ten temat, ponieważ ja już akurat zdobyłem to osiągnięcie i nie będzie widać, jak wskakuję, ale jak najbardziej pokażę również na tym materiale, gdzie są te gongi. Jest tu bardzo hardkorowy bonus. Tutaj jest drugi gong. Na czym polega hardkorowość tego bonusa, to wytłumaczę bardziej w trakcie trwania tego zadania. Tutaj są dwie ukryte skrzynki, które łatwo pominąć. Tutaj też dwie po prawej, uważamy tylko na ogień. Ok. To, co można jeszcze dodatkowo tu zdobyć, to niebieski gem. Aczkolwiek będzie na to oddzielny materiał, ponieważ wiąże się to z zadaniem nie zdobycia ani jednej skrzynki, czyli nie można rozbić ani jednej skrzynki przez cały poziom. I podejrzewam, że zadanie, mimo że nawet się nie mierzyłem jeszcze ani razu z tym zadaniem, że będzie bardziej hardkorowe niż właśnie zebranie wszystkich skrzyń. A ja jak zwykle realizuję zadanie przejścia poziomu na 100%, czyli wszystkie skrzynie, 80% jabłek, ukryty gem i nie zginąć ani razu. W tym momencie 51 skrzyń na koncie i kolejny gong przed nami, lecz zanim się udamy do niego, trzeba najpierw zniszczyć skrzynki z TNT. Teraz możemy już sobie uderzyć w gong. Szybko niszczymy przeciwnika. Jak nie chcemy walczyć, to nie musimy nawet, możemy jechać od razu dalej, uderzyć. I tu jest właśnie czwarty gong. W tym momencie powinniśmy dostać osiągnięcie. Tu jeszcze dodatkowe skrzynie, nie bądźmy pazerni na nie. Poczekajmy na dobry moment. Tu jeszcze jedna w powietrzu. Ok, i w tym momencie mamy 67 na liczniku skrzyń.
Sometimes I think you're my only friend.
Uga buga.
And then I realize, no, that's right.
Tutaj trzeba zamienić się, żeby aktywować TNT. Nie zapominajmy o tym.
No, kwestia wszystko wyczucia tutaj. I właśnie bardzo hardkorowy bonus. Na czym polega zadanie? Za chwilę wytłumaczę, tylko zbiorę najpierw 3 skrzynki, które jest dosyć łatwo zebrać. I teraz tak, uważając, żeby nie zrobić poślizgu i nie uderzyć w nitro, trzeba ukucnąć przyciskiem B i przeskoczyć podwójnym skokiem nitro, odbić się od TNT, zamienić się w kręcioła i podwójnym skokiem wybić się w powietrze. W ten sposób. Od razu mówię, jest to bardzo trudne zadanie. Trzeba naprawdę potrenować, zanim uda nam się to zrobić. Jeszcze ostatnia skrzynka. No i dobra, w tym momencie 105 skrzynek na koncie, aczkolwiek będzie jeszcze parę dosyć trudnych momentów. Właśnie tutaj jest pierwszy, trzeba szybko się odbić i tutaj za tego przeciwnika. W ten sposób. Bo tutaj mamy jeszcze nie dość, że ukryte skrzynie, to i ukryty gem. Jeżeli licznik pokaże nam 117, znaczy, że jesteśmy gotowi do dalszej drogi. Tutaj, tak jak wspominałem, jest jeszcze jeden dodatkowy gong. Tutaj musimy na TNT opaść, aktywować i od razu wyskoczyć w powietrze i w te zagłębienie. I teraz, ponieważ tu jest jeszcze jedna dodatkowa skrzynia, którą musimy mieć do całości. Ok, w tym momencie 134 skrzynie, zbliżamy się do końca. Aczkolwiek widzicie, że dalej trzeba uważać, cały czas trzeba uważać na siebie. Ok, tu przeskakujemy, bo wrogów mamy. No i koniec tej trudnej planszy. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.